Panowie, tylko prosiłbym o niepodchodzenie, dobrze? Nie podchodzimy.
W tej chwili marszałek Józef Piłsudski w towarzystwie adiutanta wita się ze swoimi żołnierzami i z uczestnikami uroczystości.
Jako wódz naczelny Armii Polskiej pragnę notyfikować rządom i narodom wojującym i neutralnym istnienie państwa polskiego niepodległego, obejmującego wszystkie ziemie Zjednoczonej Polski. Sytuacja polityczna w Polsce i jarzmo okupacji nie pozwoliły dotychczas narodowi polskiemu wypowiedzieć się swobodnie o swym losie. Dzięki zmianom, które nastąpiły wskutek świetnych zwycięstw armii sprzymierzonych, wznowienie niepodległości, suwerenności Polski staje się odtąd faktem dokonanym.
Państwo polskie powstaje z woli całego narodu i opiera się na podstawach demokratycznych. Rząd polski zastąpi panowanie przemocy.
Panie pułkowniku, dowódca uroczystości, major Kubiak, melduje kompanie honorowe gotowe do uroczystości dziewięćdziesiątą czwartą rocznicę odzyskania niepodległości. Nie istniało na mapie Europy. Cały ten okres kolejne pokolenia Polaków z nadzieją i utęsknieniem oczekiwały wolności. Szansę dla narodu polskiego widziano w kolejnych zrywach, wojnach i konfliktach. Ale dopiero wydarzenia z lat tysiąc dziewięćset czternaście do tysiąc dziewięćset osiemnaście okazały się momentem korzystnym dla Polski.
Dekrecie z czternastego listopada Piłsudski otrzymał pełną władzę nad wojskami. Czytamy w nim: władza powinna być jednolita. Wobec tego, kierując się dobrem ojczyzny, postanawiamy Radę Regencyjną rozwiązać, a od tej chwili obowiązki nasze i odpowiedzialność względem narodu polskiego.
Radio Jura.
Muzyka wybrana dla ciebie.
Częstochowa dziewięćdziesiąt trzy i osiem F M.